Szczęść Boże. Każdy z ludzi wierzących jest ochrzczony. Także wy, drodzy młodzi widzowie, przyjęliście kiedyś chrzest. Jeśli przyjęliśmy chrzest jako dzieci, to myślę, że nikt z nas nie pamięta tego momentu, ale pamiętają go nasi rodzice, chrzestni, dziadkowie, rodzeństwo. Zapewne był to dla całej rodziny bardzo uroczysty dzień. Być może był po waszej uroczystości chrztu w kościele jakiś dobry obiad, jakieś piękne spotkanie rodzinne, bo to na pewno był moment wielkiej radości i dumy waszych rodziców. Dzisiejsza niedziela jest takim wyjątkowym świętem. Przypomina nam, że i Pan Jezus także przyjął chrzest w Jordanie z rąk Jana Chrzciciela. Czytamy dzisiaj w Ewangelii takie piękne słowa. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej, niby gołębica, a z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Ewangelista Jan jakby pokazywał nam zdjęcie z albumu rodzinnego Pana Jezusa i w krótkich słowach opowiada nam o tym bardzo wyjątkowym momencie. Ale warto głębiej zastanowić się nad tą sceną, wyobrazić ją sobie. Nasz Zbawiciel, podobnie jak i my, przyjął chrzest. Mam tu w rękach naczynko do polewania główki dziecka wodą, do tego, aby je ochrzcić. I Pan Jezus, choć nie popełnił żadnego grzechu, to dał nam przykład tego, jak i my mamy postępować, w jaki my mamy sposób stawać się do Niego podobni. Ale w tym wyjątkowym momencie objawia się także chwała Jego i naszego Ojca w niebie. Wstępuje Duch Święty i cała Trójca Święta, cały Bóg staje się obecny wśród nas. Dzięki temu wydarzeniu, jakim jest nasz chrzest, Pan Bóg przyznaje się także do każdego z nas. Każdy z nas staje się Jego przybranym dzieckiem i członkiem Bożej rodziny. Dlatego ten nasz chrzest, podobnie jak Pana Jezusa, włącza nas wszystkich w życie Pana Boga. Może w tę wyjątkową niedzielę warto zapytać swoich rodziców, jak przebiegał wasz chrzest. Zadajcie im pytanie, kiedy to było, w jakim kościele, ilu było gości, czy było wspólne świętowanie. Może warto obejrzeć zdjęcia czy film z tego bardzo ważnego wydarzenia.
Życzę Wam wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.